Okej, teraz mnie słychać? Halo, widzowie. Słychać mnie? Dobra, poczekamy sobie, aż trochę się zbierze ludzi, bo z tego co widzę jest tylko... O, 3 osoby. Dobra, dobra, dzień dobry, dzień dobry. Poczekamy sobie, aż będzie jakieś 12 osób, czy 10, bo jest trochę mało i wtedy myślę, że możemy zacząć.
Kasia jest.
Mhm. Dobra. No dobra, trochę jest mało osób. Coś mało jest nas dzisiaj, nie wiem czemu.
Dobra, możecie zadawać pytania. Możecie zadawać pytania. Jest nas mało, a więc na razie poczekamy, aż będzie nas trochę więcej. Dobra, rozpocząłem sesję pytań i odpowiedzi. Tam macie, jak sobie wejdziecie w... Tam będziecie mieli top chat i tam po prostu ustawiacie na pytania, a ja na nie odpowiadam. Chyba są lagi. Zobaczę na szybko, czy są lagi. Nie, jest doskonałe połączenie. Okej. Dobra, zadawajcie pytania. Słychać mnie? Halo? Dobra, zadawajcie pytania. Czekamy, aż nas będzie trochę więcej, bo są nas tylko 3 osoby. No. Co słychać u Puszka? Pusiu właśnie sobie śpi. Pusio sobie śpi. Słuchajcie bardzo dobrze, pancie. Dobra, dzięki. W ogóle jest muzyczka? Napiszcie na czacie, bo jak nie ma, to dziwne. Napiszcie na czacie, proszę.
Okej, teraz chyba powinna być muzyczka. Napiszcie na czacie, proszę, czy jest muzyka. Słuchać mnie? Napiszcie na czacie, czy jest muzyka. Bo wydaje mi się, że tu powinna być, bo ja ją tam ustawiałem. Muzyczki nie ma, ale twój głos słuchać dobrze. Okej, dobra, dzięki. Dobra, brak muzyki. Tu będę musiał tutaj pójść. Co muza powinna być aktywna? 24. Dobra. O, teraz może będzie muzyczka. Nie wiem, czy po prostu zobaczę na telefonie. Jedziemy. Dobra. Zadawajcie pytania. Zadawajcie pytania. Sobie szybko zobaczę. Nie, nie, muzyczki nie ma. Puszek jadł śniadanie? Jadł, jadł. O, pogłosu. Jadł Puszek. Śniadanko. Dobra, w ogóle zachęcam was do subskrybowania kanału Pancio Puszek, bo też ostatnio wystartował. Możecie dać sub, jak chcecie. Dobra, ogólnie nie ma mało osób, a więc myślę, że zrobimy jakieś gry. Nie wiem, jakie polecacie gry, na przykład, nie wiem, a Catch Hot? Zobaczymy, Catch Hot jest darmowy?
Jak wiecie, czy Kaczhot jest darmowy, to napiszcie w komentarzach. W komentarzach. Co Puszek jadł na śniadanie? Pusio jadł na śniadanie sianko i karmę. Sianko i karmę. Dawaj coś jakąś fajną grę. Dobra, a jaką chcecie grę, powiedzcie mi. Bo nie wiem właśnie. Jakby ja bym chciał dać kaczhota. To kaczhot. Dobra, dajcie mi chwilę, to może będzie kaczhot. Dobra. Ja myślę, że chyba zrobimy Robloxa. Ja znam taką fajną grę Park Wodny. Mam w niej serwer prywatny. A więc, czy ja w tym mam prywatny serwer? Nie, nie chcę. Tak, ja w tym mam prywatny serwer. To będzie to. Jezu, gra mi się uruchamia. Nie chciałem. Dobra, poczekajcie, ja tylko tutaj. Czy ja tutaj mam serwer prywatny? Tak, ja tutaj mam. I już wam daję linka. Link będzie w opisie transmisji. To możecie wbijać. I tu jest. Wygnorujemy. I kopiujemy. Ja was teraz szybko przerzucam na Roblox. Widzicie mnie? Widzicie Robloxa? Powinniście widzieć. Dobra, i teraz szybko dam w opisie. A dobra, napiszę na czacie. Dawaj znać się najlepiej. Dobra. Pyk, tutaj macie linka. Kopiujcie go i go możecie wklejać w Robloxie. A ja jeszcze co?
To jest prywatny serwer, dobra. Możecie wbijać, wysłałem linka na czacie. Możecie do mnie wbijać. Roblox jest bezpłatny, zakładacie sobie tam konto i macie. Piszecie? Dajesz, jedziemy. Dobra. Wbijajcie. A pierwsze, co ja zrobię, to ja chyba pójdę na zjeżdżalnię. Jak chcecie, możecie do mnie dołączać. I jak dołączacie, to może gdzieś jest zjeżdżalnia, gdzie ja tam lecę. O, to idziemy na tę zjeżdżalnię. Tam jest teleport gdzieś i wchodzimy do tego. Słyszycie to? Dobra, wbijajcie. No nie, okej. Dobra. Aha, personel. Kurde. Jezu, jak to jest głupie. Ile to kosztuje personel? 150 robuxów? A ja mam ile? No, nie opłaca się. Dobra. To chyba ja po prostu tak polecę. Aha, Jezu, jak to jest widzę słabe. Dobra, wbijajcie do mnie. Jeszcze raz. Tutaj pójdę. <clears throat> I no co? No to zjeżdżam, dajcie znać, czy wam się podoba mój skinek. Bo według mnie jest bardzo fajny. Okay. Czy ktoś wbija? Super music. Dzięki, ale to jakby coś nie jest moja muzyka, tylko to jest kogoś, bo to jest gra. To jest gra i tam jest po prostu kogoś muzyka, nie?
Dobra, w sumie tutaj nie ma żadnego pracownika. A więc ja myślę, że chyba pójdziemy, widzowie, na Brookhaven. Skin extra, dzięki. Strona główna. Ja myślę, że na Brookhaven zagramy w chowanego, bo to jest super opcja. Czemu to jest po niemiecku? Nie wiem. Ja mam jakby Robloxa zainstalowanego po angielsku. Dobra, nieważne. Pyk. I zaraz wam dam. Pyk. I tutaj... Już wam, widzowie, kopiuję link, tylko... Sorry, że muza nie działa, ale tamta muza to była kogoś muzyka, nie? To nie była moja, tylko kogoś. Dobra. Pyk. Daję wam linka. Pozdrawiam wszystkich fanów Puszka, dokładnie. Ja wam tylko tutaj w opisie już wkleję link. Ctrl V. Aha, muszę zrobić jakąś weryfikację. O co chodzi? Aha. Pozdrawiamy wszystkich fanów. Pozdrawiamy z London City, proszę. Muzyka proszę, ale tamta muzyka, ona była z gry na Roblox, nie? To jakby jej nie podpnę. Bo ona jest z Robloxa. Dobra. To ja już wbijam, wy też, widzowie, wbijajcie, będzie super, jak wbijecie. Ja myślę, że zagramy w chowanego, tylko musimy trochę poczekać, aż będzie trochę mniej, więcej osób. A ile jest osób? Dwa. O Boże. Dobra, wysyłajcie to ludziom, nie wiem, znajomym, rodzinie to wysyłajcie, bo jest strasznie mało osób. W ogóle. Dobra, jest tylko dwie osoby. Tylko czy ja i Puszek. Okej. Dobra, wbijajcie na Brookhaven. To są tylko dwie osoby. Dobra.
Dobra, klikamy zagraj. Jezu, co tutaj się dzieje? Ja tutaj nie mam swojej głowy. Dobra. Wbijajcie. Ja, Pancio Puszka, na was czekam. Ktoś jeszcze ogląda? No, muzyka mi nie działa. Chyba że... Albo... Dobra, muzyka już powinna być. A więc dobra, wbijajcie do mnie. Dobra, wbijajcie. Bo jak nie będzie osób, to chyba wyłączę tego live'a. Dobra, wbijajcie.
Wbijajcie. Dobra, widzowie, jest mało osób, a więc myślę, że tak. Zrobimy sobie króciutką przerwę i myślę, że poczekamy na resztę osób. A więc króciutka przerwa teraz. Pa! No jakby nie będzie koniec live'a. Koniec. Krótka przerwa.